Tomasz Chrzanowski!
Popularnie zwany Chrzanek, przyjechał do nas prosto z Finlandii. To zdecydowanie nasz najmłodszy reprezentant. Jego głównym celem na nadchodzący sezon jest zdobycie jak najwyższego miejsca w zmaganiach o tytuł indywidualnego mistrza świata juniorów.
Luna!
Brawa!
Na scenę wyjdzie Mikołaj Drożdżowski!
To młody, dobrze zapowiadający się zawodnik. Pochodzi z Bydgoszczy. Poza klubem ze swojego macierzystego miasta reprezentował barwy Rawicza i Grudziądza.
Kolejny z zawodników Orła w sezonie dwa tysiące czternastym to Denis Gicaduli!
Urodził się w Rosji, a do Polski trafił w dwa tysiące szóstym roku i przez cztery lata był związany z klubem z Rybnika. Po przyjęciu oferty z Bydgoszczy Denis startował w Ekstralidze.
Kolejny z naszych zawodników to Jakub Jadruk!
Jego chyba nie trzeba przedstawiać, to zdobywca piątego miejsca w tegorocznym plebiscycie na najlepszego sportowca Żużla Łódzkiego.
No a teraz wejdzie na scenę na pewno uśmiechnięty, bo on jest zawsze uśmiechnięty. Magnus Zetterström!
Szwedzki żużlowiec, popularnie zwany Zorro! Najstarszy w drużynie. W polskiej lidze starty rozpoczął w wieku dwudziestu ośmiu lat.
Będzie się działo, bo na scenę wchodzi Antonio Lindbäck!
Jest najbardziej utytułowanym naszym żużlowcem, urodzony w brazylijskim Rio de Janeiro.
Mariusz
Znany w środowisku żużlowym jako Puzon. W roku dwutysięcznym był wypożyczony ze swojego macierzystego klubu i reprezentował, uwaga, barwy Łódzkiego Towarzystwa Żużlowego.